Dzień dobry. Dzisiaj na naszym kanale opiszemy Państwu pokrótce, co znajduje się w zestawikach Battle Academy, które uważamy, że są najlepsze na początek, ponieważ jest tutaj bardzo duża ilość kart. Tak naprawdę w tym przypadku płacimy około czterdzieści złotych za, za talię sześćdziesięciokartową. Tutaj wychodzi około trzydzieści złotych za talię, więc no taniej się nie da nic złożyć na początek, więc do nauki naprawdę nie ma nic lepszego. A dzisiaj tak naprawdę nie będziemy opisywali tego, co jest w środku, bo, bo to zrobimy sobie z Piotrusiem w innym filmiku. Dzisiaj pokażemy Państwu, dlaczego warto dbać o swoje karty.
Zaczniemy sobie od zestawu z Charizardem, który był w Battle Academy tej pierwszej edycji. To jest ta. Niestety jest ona już niedostępna w sklepach. Aczkolwiek no gdzieś jeszcze można nowe za dwieście złotych bodajże kupić zestawy. Mi udało się używany zestawik dostać za sto dwadzieścia złotych z przesyłeczką. Może pokażę, jak wyglądają te karty. No jakaś tam delikatna zadziorka jest, ale jak na karty, które były grane, to naprawdę są, są w niezłym stanie. No i to są karty, które już mają no parę lat, umówmy się. Schowamy z powrotem do kosz-, koszuleczki. I do tych zestawów używamy koszuleczek z A T B-ków. Ja może dla porównania pokażę, jak wygląda karta mojego syna, która była no dosłownie kilka razy grana gdzieś tam na ziemi. Także to jest karta, która no dosłownie grała sobie przez tydzień. No i jest w zdecydowanie gorszym stanie. I ten filmik miał właśnie pokazać wszystkim początkującym, dlaczego warto koszulkować swoje karty. I ja chcę to zrobić w ten sposób, że będę pokazywał, jaka karta jest w zestawie i z boku gdzieś tu będzie wyskakiwała cena z card marketu, żeby można było sobie po prostu oszacować, czy warto. I z tego, co już patrzałem, no to ten Charizard bodajże sześć euro kosztuje, a ten cztery. Więc tak naprawdę sto dwadzieścia złotych podzielić na trzy, to mamy czterdzieści złotych za deka. Te dwie karty są warte czterdzieści złotych. Potem mamy Charmanderka w czterech sztukach, tam bodajże zero przecinek siedem euro było.
Charmeleona w trzech sztukach, bodajże po pół euro. Mamy dwie Eevee. Eevee były, nie pamiętam, też po pół euro. Flareony były troszeczkę droższe. No tam zero siedem bodajże. Potem mamy trzy Salandity i trzy Salazzle. Dwa Kangaskany i jeden Moltresik. I teraz z trenerów mamy cztery Great Balle, dwa Switche, dwa Potiony, Pokémon Catcher i supporterzy. Cztery razy Hau, trzy razy Cynthia, Łapacz Robali dwa razy, Spawacz, Pokémon Fan Club. Także cena, ceny wszystkie były pokazane. Na końcu sobie zrobimy podsumowanko. Jeszcze ostatnia sprawa. osiemnaście kart energii w deku jest. Wszystkie mają znaczek z czarkiem. I jedna taka zero dwa euro. Generalnie wszystkie te karty mają znaczki z oznaczeniem dowódcy swojego deku. <laughs> I też, no, przez to, że są wyjątkowe, mają troszeczkę wyższą wartość. I w drugim części filmiku zrobimy sobie opis tego zestawiku. Podejrzewam, że tam ceny będą niższe, no ale to też jest świeższy zestawik. I teraz, jeżeli chodzi o ten pierwszą wydanie Battle Academy, no to podejrzewam, że tu nie będzie już dodruków, ponieważ tutaj były Pokemony G X, więc to wychodziło w, w erze, kiedy G X-y były jeszcze grane.
Battle Academy, natomiast ta, która jest teraz jeszcze dostępna, jest z Pokemonami V. I to też wychodziło, jak V były grane, V jeszcze są grane. Natomiast podejrzewam, że no nie będzie do druków tego, tylko będzie już prędzej Battle Academy trzecia z jakimiś na przykład E X-ami, które są w tej chwili grane. No, dlatego ten zestaw raczej będzie tylko rósł na wartości. Wiadomo, że to jest tylko kolekcjoner, jeżeli chodzi o kolekcjonowanie, ponieważ no, jak ktoś zbiera Moltresy i chce mieć wszystkie Moltresy, no to musi mieć takiego Moltresa z numerem czterdzieści sześć. Dlatego uważam, że akurat te karty nie będą taniały, ale nie mówimy tu tak naprawdę o inwestowaniu w karty, e, tylko o to, że po prostu warto dbać o swoje karty, żeby nie wyglądały w ten sposób po dwóch grach. I teraz przelecimy sobie na szybko pozostałe zestawiki, które są w jedyneczce, a potem które są w dwójeczce. Teraz mamy talię z Raichu G X. No ja myślę, że po prostu przelecimy teraz sobie z lekko przyspieszonym tempem. Ceny będą z boku. Ja puszczę jakąś muzyczkę, a na końcu zrobimy sobie jakieś podsumowanie tego wszystkiego. I ostatnia talia z pierwszej akademii. <clears throat> W sumie chyba moja ulubiona z Mewtwo. Podejrzewam, że tu też będzie kilka takich droższych karcioszek. Ale się przyznam szczerze, że no nie sprawdzałem tego wszystkiego przed filmikiem. Różnica z Mewtwo jest taka, że tutaj mamy yy, bez numerków te oznaczenia, także na każdej karcie jest to samo.
Nie udało mi się znaleźć cen wszystkich kart na Card Markecie, w związku z tym puścimy tylko ceny tych głównych kart. Także było Pikachu V, tutaj mamy Cinderace'a i na końcu będzie Eevee.
A teraz króciutkie podsumowanie. Także tyle wyszła talia z Charizardem, tyle wyszła talia z Raichu, tyle wyszła z Mewtwo, tyle wyszło łącznie. No i teraz tutaj pojedyncze karty, tak? Także mamy Eevee, Cindera, Pikachu, cena łącznie. I jeszcze taka jedna rzecz. Dlaczego się spytacie ta talię, te talie, gdzie Akademia pierwsza, Charizard, Raichu, dlaczego to jest takie drogie i, i dlaczego jest droższe, jak to wychodziło, to kosztowało sto złotych, teraz kosztuje dwieście, już tego nie ma, pojedyncze karty drogie. No to teraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Karty wyciągnięte z Battle Academy zazwyczaj wyglądają w ten sposób w paru grach. To są na przykład karty mojego syna, których ja nawet nie mam jeszcze w kolekcji, ale no ja nie wsadzę sobie takiej karty do albumu. Więc dla mnie ta karta jest bez wartości. I większość tych kart właśnie jest kupowana do nauki przez młodych, rodzice się nie znają, te karty nie są w koszulkach, no i one po roku grania to wyglądają dużo gorzej jak te karty, więc są bez wartości. I rzadko kto takie zestawy kupuje, kto się zna i kto dba o te karty. Natomiast jak z boosterka kupujemy kartę, no to raczej wiadomo, no dobry drop idzie w koszulkę i, i jesteśmy pewni swojego. Także dbajcie o swoje karty i kupujcie Battle Academy. Pozdrowionka.